Jeżeli chciałbyś stać się zwycięzcą i zgarnąć 3000 grzybków, czyli ten ostatni pakiecik, kupując grzyby na home.sfgame.net, czyli na oficjalnym sklepie Shakes and Fidget, klikamy sobie tutaj na przykład pakiecik, wpisując kod twórcy Ajgowski. Przejdź do płatności, tylko zanim przejdziesz do płatności, zrób screena, wyślij mi na Discorda, na Instagrama, gdzie tylko żywnie Ci się podoba, aby wziąć udział w konkursie właśnie na 3000 grzybków. Siemano! Jo, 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 siemaneczko ludziska, z tej strony Ajgowski, witam w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na W60. Dlaczego jesteśmy na W60? Bo już za 3 dni startuje oczywiście EU5, gdzie też gramy łowcą demonów i stało się to, co się nie odstanie, czyli oczywiście na poprzednim live'ie, na poprzednim streamku sami wybraliście, że robimy gildię na EU5 dla Eko Grzyb, ale z totalnym takim luzem, bardziej chodzi nam o fajną ekipkę, niestety nie dla free to play, bo tego się nie da połączyć, już to przerabiałem, tak więc do 3 razy sztuka. Jeżeli macie ochotę, wbijajcie do nas na Discorda, dla widzów mamy jeszcze wolne miejsca, zajebista zabawa gwarantowana. Patrzcie, już się nauczyłem na swoich błędach, teraz nie mówię, wszyscy będziemy mieć po 7017 milionów grzybów. Będzie na pewno fajna ekipka, tak więc jak macie ochotę, piszcie w komentarzu, bądź od razu wbijajcie na Discorda dla widzów, a my oczywiście lecimy sobie z lochami na W60, żeby nie przedłużać kurczury ziemniury. Dom strachu najpierw mamy 8, zobaczcie jak pięknie zboostowaliśmy sobie postać właśnie tym legendarnym lożkiem. Tutaj nie miałem żadnych, każdy było tam 0,10, 0,04, 0,20, takie lożki były, a po przebraniu mamy teraz pięknie nawet 8% w tym momencie Dom Strachów. Czyli lecimy Dom Strachu w strefie mroku. Od razu nie czekam, ja nawet nie czekam. Dom strachu, strefa mroku, dom strachu, strefa mroku, dom strachu, strefa mroku. Dom strachu, pyk. I powinno za parę takich rozgrzewkowych, rozciapiżonych grzybków. Tak, dzisiaj zapomniałem czopy. Zapomniałem czopy, nie no, zrobiłem sobie fryza, mówię, kurde, nie będę dzisiaj czopy zakładał, nie, ale na następnym już będzie, nie martwcie się o to. Jest, szybciutko zamknięty, elegancja Francja. No myślę, że taki 385 na luzaku powinniśmy sobie dzisiaj wbić. Oczywiście moja pamięć jest niezawodna, tak więc znowu sobie muszę sprawdzić, jakie lochy są do zamknięcia. E-Asteros jeszcze tutaj sobie zamkniemy. E-Asteros, wow! Wow, widzieliście to? Siedziba główna 1,5% w strefie mroku. Tak więc naprawdę to się nam fajnie ruszyło. No, w poprzednim odcinku, nie wiem czy oglądaliście ten z rankingu klas, nadal nie zmieniam swojego zdania, twardo uważam, że jest psznidło! Nadal uważam, że w tym momencie jedynym słusznym wyborem jest ten Rozkurwus Demon Hunterus. Strasznie pięknie to zamknął do tego No sobie zamknęliśmy parę lożków. Ja pierdzielę. Czyli widzicie, miałem rację, że Demon Hunter w tym momencie to jest jedyny słuszny wybór, jeżeli chodzi o gierkę, taką przyjemną giereczkę. No tak przynajmniej ja uważam, fajnie się nim gra. Mam nadzieję, że go nie znerfią. Spróbujmy jeszcze tą siedzibę główną tak na piękne. Dzisiaj piękny odcineczek, 3 dni do zakończenia, 3 dni do startu EU5. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, żeby być na bieżąco i oczywiście na home.sfgame.net, jeżeli kupujecie grzybki w starych cenach, tańsze grzyby, wpisujcie kod wspierający Ajgowski, wysyłajcie mi screena na Discorda. Co dwie stówki macie jednego losa na konkurs na 3000 grzybów tylko dla wspierających, który jest co miesiąc. Tak więc nadal macie szansę, bo oczywiście miesiąc dopiero wystartował i co dwie stówki, czyli co taki właśnie wykorzystanie takiego kodziku macie jeden los i oczywiście trzymam za Was kciuki i życzę wszystkim powodzenia. Jeżeli chodzi o EU5, jakie mamy plany, też się nie zmieniły, nadal gdzieś tam może nie będę celował w topkę, ale na pewno właśnie tym razem celuję w dobrą zabawę. Na pewno będziemy grzybić, tak jak koledzy z gildii. Mamy w tym momencie około 30 osób, jak dobrze pamiętam, 25, coś takiego, tak więc my na spokojnie oczywiście, na luzaku, wszyscy już tam, nie wiem, 70 lat wcześniej już zbierali ekipę na EU5, a Ajgowski oczywiście ze swoimi widzami na live'ie. Ja nawet powiem Wam szczerze, mówię dla tych, których akurat zabrakło na live'ie. Ja jeszcze mówiłem na tym live'ie, że no ja już mam ekipę, jestem tam oficerem, tak, będzie fajnie, super, wow, wow, wow. I tu zaczęła się lawina oczywiście pomysłów, komentarzy, będę żałował, dawaj, otwieramy gildię, a ja oczywiście jak widzę, że widz mi pisze jeden, drugi, dawaj, zakładamy gildię, to nawet nie śmiem, ja jestem nieśmiały, nie śmiem odmówić. Oczywiście Zaku jest też w naszej ekipie, jak zawsze w tym od kilku serwerów, jak dobrze pamiętam, zawsze startujemy razem, tak więc też będzie fajna, przyjemna atmosferka. Tyranka Tessie, dawaj. Lecimy z wariatką, bo coś mi się przywiesił Enter chyba, nie? Ja to tutaj tak śmery, śmery bajery, a tu trzeba tyrankę Tessie rozpierdzielić, ale dzisiaj jest ogólnie od razu takie, że tak powiem, od razu jest taka energia we mnie, nie? Jak wiem, że startujemy z fajną ekipką, bo powiem szczerze, że gdybym jednak, gdybyście nie podpowiedzieli mi, nie namówili mnie na zrobienie gildii, no to ten starcik by był taki, no startujemy fajnie, klikamy sobie wszystko, będziemy sobie grać, wow, wow, wow. A teraz znowu jest taka energia, kurde, ciśniemy, nie? Żeby gdzieś tam w topce, nie mówię o top 1, top 2, top 3, teraz nawet nie myślę o tym, żeby być. Ważne, żeby właśnie była fajna, zgrana ekipa, gdzie aż miło będzie wejść na czat, popisać sobie z ludźmi, to bardziej tutaj, że tak powiem, tutaj o to chodzi w naszej gildii na EU5. Jedyne wymagania z tego, co wstępnie planujemy sobie zrobić, no to jest oczywiście trzeciego dnia 10-10, no i ten Hawk 6, żeby każdy miał wbity, więc to takie, tak jak mówię, no dla free to play raczej będzie ciężko do wykonania, ale dla Eko Grzyb spokojnie myślę, że każdy sobie tutaj pociśnie. Najważniejsze, że mamy 385, zamknęliśmy zasraną tyrankę, jest.
I teraz jeszcze Góra Olimp i Miasto Intryg. Góra Olimp i Miasto Intryg. Miasto Intryg może najpierw sobie weźmiemy, a później na Górę Olimp przejdziemy. No i ej, dzisiaj to mu coś odwaliło, naprawdę. Ja pierdzielę. Co ja w ogóle, co się tu od Janie Pawla? To jest po prostu Masecziksen. Masecziksen. Jeszcze aż to niepalną jeszcze spróbuję, nie? Jeszcze spróbujemy niepalną za parę jakichś tam rozgrzewkowych grzybów zwiadowca. Tu będzie ciężki pojedynek, ale może akurat? Nie, nawet nie ma bliskiej próby, jest takie, próby są do połowy, widzę, tak, to nie ma sensu przeklikiwać. Ekspres do szkoły ma, sami wiecie kto, ten, którego imienia nie można wypowiadać. Tak więc parę grzybków. Dobra, nordyccy bogowie to jest na razie wykonalne, o tak bym powiedział, ale Góra Olimp na lejciku jeszcze powinna nam upaść. Mamy 385 level na naszym Demon Hunterze, gdzie też troszeczkę gdzieś tam odpuściliśmy już takie naprawdę ściganie się w topce. Cały czas tutaj oczywiście klikamy, gramy aktywnie, ale już bez większego ciśnienia, no bo naprawdę wielkie nadzieje pokładam na nasze eu1. Już dawno w ogóle nie grałem oczywiście Demon Hunterem, bo to jest ostatni Demon Hunter był na W60, więc parę dobrych miesięcy temu. Tu oczywiście należy wspomnieć o tym, że W60, no to start niestety nie zaliczam do udanych ze względu na to, że nie mogłem dosłownie nic zrobić i pierwszego dnia zdobyłem 11 level, tak, bo nie mogłem się w ogóle zalogować. A naprawdę próbowałem zalogować się do 24. Tak klikałem, mówię, nie wiem, 3 minuty przed końcem, ale chociaż, nie wiem, trochę awki, mówię, porobię, nie? Ale niestety mi się nie udało. Dopiero chyba tam o 3 w nocy udało mi się cokolwiek tam zalogować, poklikać, no ale to już było po siódma dupa po kisielu, nie? Jak to się mówi, kurczę, ziemniury. Pamiętajcie oczywiście zostawić łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, żeby być na bieżąco i jak wiecie, na live'ach też napierdzielamy teraz Fortnite'cika, będziemy napierdzielać też w Valoranta, bo sobie już pobrałem, tak, pobrałem sobie już Valoranta, tak więc też zobaczymy, jak inne gierki, że tak powiem, niż tylko shakes, bo shakes, shake, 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 shaky, shaky, to już mówię, dobra, trzeba troszeczkę gdzieś tam tą głowę urwać od enter, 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 ale grzyby płoną. Grzyby u mnie zawsze, to jest, wiecie, to jest podstawa moich odcinków. Grzyb musi płonąć, bo jak nie płonie, nie ma odcinka, kurde, Ajgowski nie utonie. Dawaj, ruda ślamazarnico, ty pipko mała. Nie, chyba też nie. To wiecie, co tak na zakończonko, jeszcze tornadko. Pamiętajcie, jeżeli chcecie grać z nami na EU5, stworzyć sobie fajną ekipkę, jesteście graczem EkoGrzyb, wbijajcie na Discorda dla widzów albo po prostu napiszcie w komentarzu, a ja się na pewno do Was odezwę. Spróbujemy sobie jeszcze 386, żeby tak fajnie, wiecie, lepiej zakończyć odcinek, jak się ma 386 niż jak 385, ale zobaczcie, naprawdę ten legendarny loszek, kto nie robił, kto gdzieś tam odpuścił, może naprawdę żałować, bo zobaczcie, ile te itemki nam dają, jak fajnie później można sobie pozamykać lochy za, no nawet nie wiem, ile dzisiaj wydaliśmy, 300-400 grzybków to jest maksymalnie, co wydaliśmy. Nawet myślę, że nie, nawet myślę, że nie, bo tam parę lożków to za jednego grzyba poszło, tak więc myślę, że nawet nie wydaliśmy tych 300-400 grzybków. Bijmy sobie tylko ten 386, oj, ale chyba będzie ciężko.
No, bo niedźwiedzia skóra, już myślałem, że nas zablokuje, ale jeszcze gdzieś tam nam się udało. Jest ładnie, płomienioła 691 piętro, 692, proszę Państwa, Ajgowski się rozpędza, Demon Hunter. 693 będzie, czy nie? O jest, już myślałem. A już miałem mówić, że aj kurczę, chyba się nie uda. Pięknie, 385, myślę, że jeszcze dwa poziomy, czyli na 696, o nie, jeszcze. Ale zobaczcie, w tym momencie, jeżeli chodzi o walkę wojownika z wojownikiem, to jest naprawdę bardzo ciężko, to trzeba mu przyznać, nie? Że teraz pięknie to wygląda, jak nas blokuje, ale pff, Boże, jako było, o Jezu, kolejna próba, tak więc nie poddajemy się. Ej, ej, 700 piętro to jest minimum. Już mnie łapa boli od tego jest, kurde. Dobra, teraz ostatnie. Z Babawangą nie powinno być większych problemów, żeby tak pięknie z przytupem zakończyć odcineczek, w którym oczywiście ogłosiliśmy, że robimy sobie jednak gildię dla widzów, kurde. Nie udało się jednak jeszcze ostatnie otornatko. Rosiczka bagienna, tu jeb, blok taki, że już tego nie zrobię, nie? To by była lipa. 386. Bardzo szybko rozwaliliśmy sobie dzisiaj lożki, podekspiliśmy jeszcze ten jeden level. Jeden level jest, kurde. Jeden level podekspiliśmy sobie na tornadku, tak więc jeszcze raz wam przypominam, w piątek startuje oczywiście EU5. Jeżeli macie ochotę, jesteście graczami Eko Grzyb, piszcie pod tym filmikiem, bądź wbijajcie od razu na Discorda dla widzów. Dzięki wielkie za dziś. Żółwik, piona, siemaneczko i do następnego.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.